Zadanie drugie nazywało się waga binarna i polegało na tym, że mieliśmy na <clears throat> wadze szalkowej dwie wartości po dwóch stronach i chcieliśmy użyć jak najmniej odważników o masach równych potęgom dwójki, aby wyrównać obciążenie na wadze. Po pierwsze, zauważmy, że każdy rodzaj odważnika, to znaczy każdą masę odważnika, wystarczy wziąć raz. Dlaczego? Spójrzmy sobie na takie dwie hipotetyczne sytuacje. Gdybyśmy mieli wziąć więcej niż raz odważnik o jakiejś masie, to albo oba te odważniki o tej samej masie byłyby na tych samych szalkach, albo na dwóch różnych. To spójrzmy. Jeżeli dwa odważniki o tej samej masie są na tej samej szalce, to nam się to nie opłaca. Dlaczego? No bo zamiast nich każdy ma masę 2K, 2 do K. Zamiast tych dwóch odważników moglibyśmy wziąć sobie jeden odważnik o masie 2 do K plus pierwszej. Czyli taka sytuacja nam się nie opłaca, no bo możemy zmniejszyć liczbę odważników, a otrzymać tę samą masę po tej stronie wagi. No to druga sytuacja będzie, kiedy jeden odważnik jest na jednej szalce, a drugi na drugiej szalce. No ale ta sytuacja jest jeszcze bardziej absurdalna, no bo gdybyśmy teraz zabrali po jednym odważniku z obu szalek, no to otrzymalibyśmy sytuację, w której wzięliśmy dwa odważniki mniej, a równowaga nadal jest zachowana. Także takiej sytuacji nigdy nie będzie. Albo odważnik będzie lądował na lewej szalce, albo na prawej szalce, albo nie będzie lądował wcale. No i teraz przejdźmy już do ważniejszych rozważań. Na lewej szalce mamy masę L, a na prawej mamy masę P. I chcemy doprowadzić do sytuacji, w której dodamy na prawą szalkę i być może na lewą odważniki tak, aby waga się wyrównała. I wiemy, że na L tej szalce jest więcej niż na P. No to zastosujemy sobie podobne rozumowanie jak tutaj, że jeżeli mamy po obu stronach tyle samo, to możemy po prostu z obu stron tyle samo zabrać. I co prawda nie możemy tak po prostu powiedzieć, że sobie zabierzemy produkty, które ważymy, no ale zauważmy, że dla nas nie ma różnicy, czy będziemy się starać wyważyć wagę, na której leży L i P, czy wagę, na której leży L minus P i 0.
Tak? Oczywiście nie ma żadnej różnicy. Więc policzmy sobie wartość L minus P i nie musimy się już zajmować dwiema wartościami, mamy już tylko jedną wartość, no bo wartość 0 to jest wartość, z którą zawsze jest łatwo, więc nie musimy jej w ogóle uznawać za wartość często. Zapiszmy sobie teraz, spróbujmy znaleźć dowolne rozwiązanie dla tego zadania. To znaczy nie rozwiązanie, w którym używamy najmniej odważników, tylko dowolne rozwiązanie. To znaczy takie, żeby waga się wyważyła. No to pierwsza rzecz, jaka powinna nam przyjść do głowy, to przedstawić liczbę L minus P w postaci binarnej. No i po prostu ułożyć odważniki odpowiadające odpowiednim wartościom, odpowiednim potęgom dwójki na prawej szalce. Więc przedstawmy sobie liczbę L minus P w postaci binarnej i w ramach liczby L minus P zastosujemy sobie liczbę o zapisie binarnym 1, 1, 0, 1, 1. Ta liczba jest równa 30, 27. Dobrze mówię? Chyba dobrze. Tak. 27. No i jako że tak naprawdę będziemy operować już na zapisie binarnym, to nie musimy sobie pamiętać, że ona jest 27, tylko że ona jest 1, 1, 0, 1, 1. Zauważmy sobie następujący fakt. Kiedykolwiek w zapisie binarnym takiej liczby pojawi nam się kilka jedynek pod rząd, to równie dobrze moglibyśmy sobie wziąć dodatkową jedynkę tutaj, następnie pozbyć się wszystkich tych odważników i dodać na lewą szalkę odważnik o takiej masie. To jest równoważne. I zapiszemy sobie odważnik o takiej masie jako -1, bo jest to równoważne z umieszczeniem odważnika na lewej szalce. I w przypadku, kiedy ciąg tych jedynek jest 3 albo dłuższy, no to zysk jest natychmiastowy i oczywisty, ponieważ zamieniliśmy 3 lub więcej odważników na 2. Dopiero mogłoby się pojawić pytanie co do sensowności takiej operacji, W momencie, kiedy są tylko dwie jedynki. Dlaczego w momencie, kiedy są dwie jedynki, moglibyśmy kwestionować sensowność? Dlatego, że zamieniliśmy dwa odważniki na dwa odważniki. Zero zysku. Dlaczego jednak powinniśmy próbować zamieniać jedynki, kiedy występuje ich dwie z rzędu? Odpowiedzi może być kilka. Na przykład pierwsza odpowiedź jest taka, że może nam się pojawić sytuacja, w której po zamienieniu naszych dwóch jedynek trafimy na jakieś jedynki, które były tutaj i uda nam się pozbyć tej jedynki tak czy inaczej. Więc przesuniemy tę jedynkę do jakiejś grupy, której się następnie pozbędziemy i tak naprawdę nagle się okaże, że zmniejszyliśmy liczbę odważników poprzez to przesunięcie. No ale przypadek mógł być też złośliwy i być może najpierw zlikwidowaliśmy te dwie jedynki, a dopiero potem próbowaliśmy zlikwidować te dwie. No ale co się wtedy dzieje? W takiej sytuacji i tak otrzymalibyśmy sobie ciąg, w którym pojawi nam się coś redukowalnego, tylko tym razem coś redukowalnego w inny sposób. Mianowicie sytuacja, w której mamy minus jedynkę i jedynkę kolejno, jest równoważna sytuacji, w której mamy po prostu minus jedynkę i 0. Także mamy tak naprawdę dwa sposoby rozwiązywania tego zadania. Albo idziemy sobie od prawej, znajdujemy każdą grupę jedynek i zamieniamy dłuższą niż jeden, to znaczy od dwójki, i zamieniamy ją na jedynkę, trochę zer i minus jedynkę. Albo idziemy sobie od dowolnej strony, znajdując sytuację, w której pojawiają się ciągi typu minus 1, 1 albo ciągi wielu jedynek i zamieniamy je. Polecam jednak podejście od prawej, gdyż jest ono bezpieczne. No i to jest, myślę, tyle, co warto powiedzieć na temat zadania waga binarna. Zamieniamy na system dwójkowy, następnie redukujemy sobie, gdzie tylko możemy, <clears throat> tożsamości binarne z minus jedynkami.